Siemano widzowie, dzisiaj odcinek tylko te zwoje avatar na Blitz Royale. Dziś jest nowy trybik, ja już chyba, czekaj, pokażę wam, ile koronek zbierałem przez ten cały czas. O nie, jednak nie pokażę, jednak nie pokażę. Dobrze. Za chwilę zaczynamy, dopiję herbatkę. Lecimy na mój ulubiony spot. Sam środek prawej mapy. Co, magazynem wywalę? Ej. O. Oczywiście mogę pokonywać wszystkich, nie mogę używać broni. Mogę brać leczenie ze skrzynek. Mogę brać. O, łatwo poszło. Ale trochę dostałem, ale nieważne. Może gdzieś jakiś medzik mi się trafi. Takie krzakobazy na przykład mogę brać. Wszystko, ale oprócz broni. Przy tym jakiś dar dropnął. No to sobie tego siorba wypiję. No i możemy gdzieś... Gdzie jest zrzut? O, tutaj. Będziemy potem zrzut. Ktoś coś zabrał. Proszę. O! Nie żyje. Łatwo. S. No sobie pompę miał. Tutaj się bitwa dzieje. O! Czekaj. Muszę to zrobić. No słaby, jeszcze mitek mi dropnął. O, big. Sobie wypiję. Odrzuć! Lecę po zrzut.
W sumie rotację mogę taką sobie wziąć. Zobaczcie, ale muszę wziąć tą rotację. To jest O P. No nie, nie, no nie da się zabijać. Może zabity? Są tam zabici? Nie, coś jeszcze jest. O! O, miałem jakąś M K. Ciekawo. Biorę się szybko za tego ptaszka. No, weź się zabijaj! W końcu się dał zabić. O, ta M K jest O P. Oj, bardzo O P. Teraz idziemy po zrzucik. Włączamy. O, typek! Udało się, let's go! Łatwo było, S? To, to, to.